Siemandero, ziomale, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie na kanale Kossakowski. Ja jestem Kamil i dopiero co wstałem, słuchajcie, jest godzina chyba, nie wiem, jeszcze chyba na przed 8, ale dobra, mało ważne, ponieważ w nocy wpadłem na super zarąbisty plan, pomysł, że nagram dzisiaj sobie taki odcinek. Ja wiem, że ja dzisiaj dopiero ten odcinek nagrywam i dopiero on zaraz będzie, ale mało ważne, bo dzisiaj, ziomale, jest 1 kwietnia i dzisiaj, ziomale, jest Prima Aprilis, więc razem z moim misiem, z którym se śpię, wymyśliłem sobie takiego pranka, że zrobię to na rodzicach. Ale co powiem, to w sumie wam za chwileczkę powiem, jak się ogarnę. Więc ja sobie wstaję, mordy. Słuchajcie, idę się ogarniać. Zaraz wam w sumie pokażę takie swoją codzienną rutynę. <laughs> Nie, ogarniam się, mordy, i za chwilę wam wszystko wyjaśnię, co się będzie dzisiaj działo, ponieważ w ogóle dzisiejszy dzień w ogóle się będzie mordy działo. Więc ogólnie, słuchajcie mordy, skorzystałem z okazji, że nie ma w domu rodziców, mogę sobie przygotować pewien plan na nich. Bo dzisiaj jest Prima Aprilis, jak dobrze wiecie, aż mi prześwietla. Więc słuchajcie, postanowiłem, że wkręcę ich sobie dzisiaj w akcję, że się niby wyprowadzam. Jestem ciekawy w ogóle ich reakcji, ale zanim to zrobię, jest godzina dopiero 8, prawie 9, więc muszę zjeść śniadanie jakieś, więc przygotuję sobie to razem z wami i to sobie to ogarniemy, nie? A co robisz, Atole? Słuchajcie, korzystając z okazji, że jesteśmy sami, mogę wam przedstawić dzisiejszy plan działania na kanale Kossakowski. Ja jestem Kamil. Słuchajcie, jest taka akcja, że dzisiaj jest 1 kwietnia, jest oczywiście cały ten, wiecie, pranki, co pranki, te w ogóle tam żarty, żarciki w ogóle. I ja również postanowiłem zrobić jednego żarta swoim rodzicom. Mianowicie powiem, że się wyprowadzam z domu rodzinnego, jadę, nie wiem gdzie jeszcze, <laughs> jeszcze powiem, nie wiem gdzie. <laughs> Powiem, że się wyprowadzam, czekajcie, gdzie mogę, na przykład na wieś. Powiem, że jadę na wieś, będę prowadził gospodarstwo rolne. Nie, no nie mam pojęcia jeszcze, co powiem. Ale powiem, nie wiem, o której będzie tato, podejrzewam, że pewnie koło 10 wróci. Mama tak samo, więc na razie sobie czekamy. Jak wrócą wcześniej, to będzie ok. Jak nie wrócą wcześniej, to będzie jeszcze gorzej, bo ten film, który teraz oglądacie, chciałbym go wydać o godzinie 13. Moje płatki się chyba już zrobiły. Nie miałem dużej łyżeczki, to wziąłem sobie małą. Nieważne, nie pytajcie w ogóle. Ważne, że sobie zjem. <laughs> Dobra, mordy, idziemy w takim razie za chwilę, jak sobie zjem te płatki i się ogarniemy później co jak. Piona. Wszystko idzie dokładnie zgodnie z planem. Dzwoniłem do taty, dzwoniłem do mamy, będą około 11 w domu. Wpadłem na super kolejny, super zarąbisty pomysł, ponieważ jak dobrze wiecie albo nie wiecie, pewnie wszyscy wiedzą, że 12 listopada miałem urodziny, dostałem mega wielką pakę od mojej siostry. I obiecałem, że tą paczkę otworzę u siebie na filmie, na kanale. Akurat dzisiaj jest taki film, więc mogę to zrobić, więc ja tą pakę sobie biorę. Słuchajcie, ta paczka w końcu będzie otwarta, ona chyba jest największa, jaką dostałem pakę w urodziny. Więc ja tą paczkę teraz sobie otworzę. Zanim sobie otworzę, to pierwsze muszę chyba wyjść na dwór z nią, ponieważ, no ja nie wiem, Czy tutaj bym się odważył otworzyć w domu, ponieważ no ja się boję, to jest moja siostra. Wiecie, jak to wygląda, mordy? Dobra. Otwieramy największą paczkę, jaką dostałem. I słuchajcie, mam nadzieję, że to nie jest jakaś bomba. Chyba nie. Wow. W ogóle jest zimno. Ej, nie jest tak ciepło, jakby się wydawało. Nie jest ciepło, mordy, jest zimno. Otwieramy tą pakę? No jasne, że otwieramy. Dawajcie 3, 2, 1, unboxing, patrz. A może zanim ją otworzymy, to może pierwsze zrobimy test jej wytrzymałości. Ej. Dałeś na mocno. <laughs> Dobra, otwieramy największą pakę, jaką dostałem, mordy. Do mnie przyszedł. Cześć, skarbie. Siema, patrz, jaką mam pakę dla ciebie. Zobacz, zobacz, chodź tu. Siema, chodź. Jak ty szybko biegasz? Jak ty szybko biegasz? To jest mój psina. Chodź tu. Jak tam? Chodź, będziemy otwierać pakę, chodź. Otwieramy tą paczkę. Chodź tu. Aś ty, dobra. Otwieramy tą wielką pakę, z której się to mega sypie. Bierz, bierz, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to, chodź. Bierz to, bierz to. Dobra, uciekaj. <laughs> Dobra, mordy, chodź, pomożesz mi. Uwaga, w takim razie otwieramy tą pakuchę wielką. Baja, pomóż mi. O kurde. Z niej coś się ogólnie mega sypie, ale jeszcze nie wiem, co to. Muszę iść po nóż, czekajcie. Gdzie tam latasz? Chodź. Chodź, kokardkę ci zrobimy. Chodź. Dawaj tu. Kokardkę ci zrobimy. Dobra. Ja pierdzielę. Co tu jest? Nawet nie wiem, gdzie tu jest początek, a gdzie tu jest koniec. Dobra, chyba z tej strony jest początek. Oh my gosh. Oh my god. Dobra. Słuchajcie, pokażę wam. Ja pierdzielę. Patrzcie, co tu jest. Tu jest, to wszystko to jest styropian. To są tak jakby dwie paczki. Paczka w paczce. Czajcie fazę? Ej, patrzcie. Jaka faza. Ej, czekajcie, bo ja jednak z tym muszę chyba iść na pole, bo to za dużo to będzie tego syfu całego, więc zabieram pakę i idziemy na pole, mordy. Piękne słoneczko, możemy otwierać tą pakę.
Baja, patrz! Dobra. Jest druga paczka. A! Jest druga paczka. A tu? Ile styropianu, serio? Skąd to? Ja pierdzielę, dobra. To mi się jeszcze przyda gdzieś do odcinka na pewno, ten styropian. Więc gitara. Otwieramy to. Uwaga. Dobra, tu już jest bardziej przyjemnie, bo jest takie coś. Ale uwaga, to jeszcze nie koniec, ej. Ale w tej paczce jeszcze jest jedna paczka. O co chodzi? Dobra. Ja sobie usiądę. I w tej paczuszce mamy, uwaga. Nie, powiem ci, Siśka, że to jest najlepszy prezent, znaczy najbardziej kreatywny. Jak nic, serio. Serio, a tu są pióra. A tu są pióra, patrzcie. Pióra i te. Nie no, kurde, sztos, bez kitu. Dobra. To wkładamy tu. Czekajcie. Dobra. Coraz się robi mniejsza paczka. Z takiego wielkiego kartonu jednak wyszło takie coś. W tej mniejszej paczce, Baja, co robisz? Jeszcze jest mniejsza paczka, jeszcze jedna. Chodź tu, otworzymy. Zobacz. Czyli w tak dużej paczce jak ta. A, zapomniałem. Była tak mała paczka jak ta. I uwaga, w tej paczce pewnie nie ma nic. A nie jest. A! <laughs> Kasa, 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 200 zł, więc dziękuję bardzo. Co robisz? Chodź tu. Chodź tu. Co robisz? Co robisz? Chodź. <laughs> O. Dobra, starczy, starczy, koniec. Masz to, masz, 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 masz. Dobra, wracałem mordy do domu, mam nadzieję, że rodzice za chwilę będą, więc szybko, czas, timing, dawaj Baja, szybko. Kto pierwszy? 3, 4, start, chodź. Chodź, chodź. Dobra, okej, ziomale, jak widzicie, jeszcze jesteśmy w pełnym składzie, czyli ja, czyli Kamil, mój tatuś oraz oczywiście moja mamusia. Teraz jeszcze z uśmiechem, ponieważ, moi kochani rodzice, mam dla was taką informację. Jak dobrze wiecie, teraz nagrywam na YouTubie i potrzebuję dużo czasu. W domu nie mam takiego dużego komfortu jak teraz, więc po prostu postanowiłem, że się wyprowadzam.
Kamilek.
<laughs>
Słucham.
Ja 20 lat na to czekałem, 21 lat czekałem na to.
Co?
Wolność i swoboda, Kamil. Wolność i swoboda.
No co ty, synuś kochany, no gdzie?
Postanowiłem, że wyprowadzam się, jeszcze nie wiem za bardzo gdzie, myślałem nad Warszawą.
A nieważne, Kamil, nieważne.
Dzisiaj?
Nie no, jeszcze tato, no myślałem...
Nie dzisiaj, ja myślałem, że dzisiaj.
<laughs> Ja myślałem, że mama zareagowała, to jak?
Nie, synku kochany.
Dobra, dzisiaj jest oczywiście Prima Aprilis, więc żartowałem się, nie wyprowadzam, ale tato, coś ty powiedział. Zapamiętam. Ziomale, jeżeli wam się oczywiście film podobał, <laughs> tato, jesteś kochany. To oczywiście łapka w górę, komentarz na dole i trzymajcie się mordy, do zobaczenia oczywiście już jutro o godzinie 17. Pomachajmy wszyscy. A oczywiście, jeżeli chcecie więcej filmów z moimi rodzicami, to oczywiście więcej łapek w górę. Trzymajcie się mordki, pozdro, piona!